Dzień dobry, ja nazywam się Paweł Winiarski i wracam do Was z ostatnim materiałem dotyczącym CANAL+ Telewizja przez internet. Skoro wiemy już, co to za usługa, jakie pakiety można w niej zamówić, co w niej znajdziemy, a jeśli nie wiecie, to kliknijcie tutaj, to przejdźmy do bardziej technicznych spraw. Chodzi o platformy, na jakich można tę usługę uruchomić oraz jakie fajne, ciekawe i przydatne funkcje zaimplementował tam CANAL+. No i na szczęście nie można niczego popsuć. Jak na nowoczesną sieciową usługę przystało, z CANAL+ Telewizja przez internet można korzystać na najpopularniejszych urządzeniach do, jak ja zwykłem mówić, konsumowania treści. Pewnie większość z Was, tak jak ja, zapyta, czy da się to włączyć na telewizorze. Ano, da się. Ja akurat korzystam z Android TV, ale skorzystacie z usługi również na przystawkach z tym systemem operacyjnym. Dosłownie na dniach usługa trafi na Apple TV, a z czasem pojawi się również na Tizenie Samsunga oraz WebOS LG. Jak zainstalować CANAL+ Telewizja przez internet na telewizorze? Banalnie prosto. Pobrać ze sklepu Google na telewizorze aplikację, zalogować się, no i to tyle. Wszystko obsługujemy z pilota od telewizora, więc każdy sobie poradzi. Usługę uruchomicie również w przeglądarce internetowej, to oznacza, że będziecie mogli z niej korzystać zarówno na komputerze stacjonarnym, jak również na laptopie. Skoro o bardziej przenośnych urządzeniach mowa, chcecie pooglądać na iPhone'ie lub iPadzie? Proszę bardzo. Sam długo testowałem tak CANAL+ Telewizja przez internet i wszystko działa tu sprawnie. Wolicie Androida? Nie ma problemu. Usługa działa również na smartfonach i tabletach z systemem operacyjnym Google. Tu też po prostu pobieramy odpowiednią aplikację w mobilnym sklepie, logujemy się i oglądamy. CANAL+ Telewizja przez internet to nie tylko mnogość platform, na których można tę usługę uruchomić, ale również szereg ciekawych i przydatnych funkcji, które się tutaj znalazły. Można na przykład wykorzystać Chromecast lub AirPlay i niejako wysłać materiał na duży ekran telewizora. Ja bardzo lubię tę funkcję i często z niej korzystam, bo po prostu łatwiej mi wpisywać tytuły filmu lub programu na urządzeniu mobilnym niż na klawiaturze pilota. Jak na nowoczesną usługę przystało, mamy tu też oczywiście kontynuowanie oglądania materiałów na życzenie na dowolnym urządzeniu. W praktyce działa to tak, że kiedy oglądacie coś na przykład na tablecie, a potem chcecie kontynuować seans gdzieś indziej, na przykład na telewizorze lub w przeglądarce, CANAL+, Telewizja przez internet zapamięta miejsce, w którym skończyliście. Super sprawa, tak jak i funkcja pobierania materiałów do pamięci wewnętrznej urządzenia, by potem móc je obejrzeć bez dostępu do internetu, na przykład w samolocie. Mamy tu time shift, pauzowanie, wznawianie i przewijanie programów nadawanych na żywo. Możecie więc zdecydować, czy chcecie zrobić sobie przerwę w oglądaniu. Start over to natomiast cofnięcie programu nadawanego na żywo do początku. Bardzo żałuję, że kiedyś nie było takiej funkcji, żeby samemu ją sobie stworzyć, no to trzeba było nagrywać program, film czy serial na kasetę VHS. Coś emitowano, ale to przegapiliście? Nie ma co załamywać rąk. Funkcja Backward EPG pozwala odtwarzać wybrane programy w telewizji na żywo nawet do 14 dni wstecz. Można odtwarzać na dwóch ekranach w tym samym momencie, a dzięki MultiLive oglądać nawet 4 kanały informacyjne lub sportowe na jednym ekranie w tym samym czasie.
Jest moja playlista, gdzie dodacie interesujące Was materiały, by je później obejrzeć. A niedługo pojawią się też profile dla rodziny i znajomych, ma ich być aż do 10. Są oczywiście napisy i ścieżka dźwiękowa, więc sami zdecydujecie, w jakim języku i w jakiej formie przeprowadzicie seans. Miłośnicy sportu natomiast docenią Expert Mode, który niedługo trafi do usługi. Pozwoli on na wyświetlanie aktualnych statystyk i ujęć z dodatkowych kamer w trakcie oglądania wydarzenia sportowego na żywo. Jak sami widzicie, trochę tego jest, ale podano to na tyle zgrabnie w każdej z aplikacji, że nie będziecie mieli problemu, żeby do tego dotrzeć, a później z tego po prostu korzystać. Ale jeśli macie jakieś pytania, zapraszam na dół do sekcji komentarzy, postaram się na nie wszystkie odpowiedzieć. Jeśli podobał Wam się film, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, no i widzimy się przy okazji następnego materiału. Trzymajcie się, cześć!